Gadaj z nim. Co on tam robi?
Czy coś jeszcze?
Witek, daj mu napić się, może zobaczy, on coś też napije.
Ej, Witek, coś tam. Ojej.
I co, jak soczek?
Dobry.
O, ptak z wami pije, zobacz, Witek.
O, ty mnie dziobnąć.
Chciał cię dziobnąć? Chyba nie.
Chyba nie.
Wiecie?
Chce pić?
<laughs> On się patrzy na
No patrzy się na picie, co wy pijecie, tak?
No daj mu.
Proszę.
A daj mu tak do dzioba.
A musi to.
Ale to nie bój się, on weźmie sobie delikatnie z ręki.
Dobry.
No wyciągnij rękę i daj mu, bo on biedny. Ej, ty jesteś sierotka. Zobacz, jak on bierze. Masz wypłoch. No widzisz, jak delikatnie wziął?
Jej. O, ale dobra.
Daj mu to. No ale weź tu z jednej strony. I daj mu do dzioba, żeby on ten i trzymaj, żeby sobie chwycił dobrze.
Tak, złapałam.
Widzisz.
Jest wypłoch.
No.
Wypłoch jest. Ej, dziadek, nie jeszcze jest wypłoch.
No to daj mu, bo może za duży kawałek, nie może mu się do dzioba zmieścić, wiesz? A niech się męczy. Jak?
Jeszcze nie.
Bo mówię, duży kawałek mu dałaś. O, zjadł chyba.
Jest?
No jeszcze nie, jeszcze.
<laughs> Jak mam niby muchania ty. O, tak. Bo.
Daj mu mniejszy kawałek. Urwij to na pół.
Proszę.
No widzisz, jak fajnie.
Tak, to ja.
On chyba cię lubi.
A. Nie, nie.
Ty uważajcie, bo wam serek będzie chciał zjeść.
Mogę tak?
No zaraz sobie.
To dajesz wypłochowi jeszcze Gaja, czy nie?
Sama?
Możesz, ale musisz troszeczkę też Witusiowi wsypać.
Ja? Ja lubię to.
Nie chcesz tych kulek?
Tak.
Nie chcesz tego? To daj tobie dam.
Nie, nie, ja już mam. Olek, tutaj.
A wypłoch biedny głodny siedzi. Może Gaja daj mu coś. A zobacz, czy tą kulkę zje jedną.
Dać ci tego?
Ja już mam. To jest
Wituś.
Oj.
I co, je?
A zjadł.
No zjadł, patrz, Gaja go karmi.
No, on będzie chyba Gaję kochał za to. Za duży kawałek, jak dla mnie.
Widzisz, ale nie bierz do rączki, łyżeczką się je.
A jak ma powolutku?
No nie, po małym kawałku to on fajnie je, nie?
Tu ręce przyniosę chusteczkę, bo przecież...
O, i.